Prawdę mówiąc, rzadką, rzadką sytuacją jest to, żeby muzyk był jednocześnie audiofilem. A nie wiem, czy pan się utożsamia z audiofilizmem, czy bardziej po stronie hobby jest to, czy jest to zaawansowany audiofilizm w pana przypadku?
Wie pan, to ludzie, którzy, którzy lubią, pasjonują się dźwiękiem w normalny, zdrowy sposób. No mówimy o nich, że to są audiofile, to nie jest ani organizacja, ani coś, co z czymś walczy, coś popiera, czemuś się przeciwstawia.
Mhm.
To jest rodzaj fanklubu, można by powiedzieć, dobrego brzmienia. I myślę, że to jak no, w bardzo naturalny sposób koresponduje z zawodem muzyka, no bo przecież ja tak jak, jak wspomniałem przed dzisiejszą prezentacją, yy, cała dla mnie atrakcja i szczęście z, z posiadania tego jest, yy, polega na tym, że ja bardzo wiele rzeczy o nagrywaniu, o sesjach, o, o aranżacji, kompozycji i tego typu tematach ja się dowiedziałem z tej taśmy.
Muzyka. No właśnie, ale nieczęsto moim zdaniem się to spotyka.
Nie musiałem nikogo pytać, czytać. Ja y, mimo przecież graliśmy jako Budka Suflera czterdzieści lat nieprzerwanie, bez żadnych przerw, non-stop. I ja y, od, nagle się zorientowałem, że ja y, zrozumiałem więcej rzeczy, y, słuchając y, uważnie tej taśmy, przysłuchując się po tak, tej i tej i tej, tak, o Beatlesach.
Tej, tej, mówi pan o Beatlesach.
Y, dzięki tak, takiemu przekazowi bezpośredniemu, gdzie ja mogłem, gdzie można, zwłaszcza jak słucha się w pojedynkę, jak ja to słucham w domu na podobnym systemie audio, ja mogę prześledzić każdą ścieżkę i to mi więcej mówi niż, niż ileś sesji i, i tak, no to oczywiście, no tyle ile instrumentów, no to, to, to no, no wie pan, to się dokonuje międzyzgrań.
Mhm. To jest, przepraszam, zapis wielościeżkowy. Ilu? Y, dwadzieścia cztery? Czy osiem? Czy nie wiem, ile tam występuje?
Wszystko, chciałem, to nie ma znaczenia, więc właśnie y, y, realizując sesję, różni ludzie mówili różne rzeczy, których albo nie rozumiałem, albo mnie nie interesowały, bo jestem muzykiem, nie elektronikiem.
Tak.
I mo, Bicie piany o pasmach, częstotliwościach, omach, prądzie stałym czy, czy, czy zmiennym o, o, i tego typu wartościach. Ja nie bardzo wiedziałem, o czym jest mowa. Ja posłuchałem tych taśm i mogłem prześledzić każdy instrument od początku, od nabicia tempa do zagrania ostatniej nuty i pojąłem, na czym po, zacząłem pojmować, na czym polega piękno i cała rzecz, jeżeli chodzi o aranżowanie, o nagrywanie, o kompozycję, potem o miksowanie tego. Coś, co, co w polskich studiach było zawsze pomijane, nikt nie słuchał każdej ścieżki z osobna oraz w podgrupach, czy wszystkiego razem pod kątem artystycznym. Były ustawiane częstotliwości, yy, yy, dół, góra, tak zwane brzmienie poszczególnych elementów. Nikt się nie roztkliwiał nad tym, że tutaj na przykład jest słaby moment w aranżu. Spróbujmy go yy, yy, w jakiś sposób zmodernizować. Tutaj basista, który gra znakomicie, zostawmy tą wers- wersję. Coś, coś tutaj yy, pojawiło się coś innego. Przecież to grają żywi ludzie. I, i mnóstwo tego typu rzeczy na tych taśmach po prostu słychać. A przecież to są wielkie hiciory, znana muzyka z głośnika, czy w innych y, y, odsłuchach na płytach, czyli na gotowym produkcie, już takiej selekcji nie ma. I, i nie, nie, ja dopiero, tak, i ja dopiero uzyskałem informację, co tutaj naprawdę gra i odkryłem, aha, to tutaj jeszcze jest taki instrument.
Wszystko jest zamknięte, skończone.
Hmm.
A on zginął.
A na płycie jakoś tak, a, a na płycie ja nie zauważyłem, że tu gra saksofon.
W całym natłoku zginął, prawda? Niesamowite.
I to są, y, to jest najpiękniejsza y, <laughs> strona tego medalu.
Od kuchni, czyli pan jako muzyk przeszedł na drugą stronę lustra, do kuchni, gdzie się piecze te cudowne przeboje.
Co tak, no ja, no, no do, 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 dokła, dokładnie mo, i mo, mogłem się zapytać, mo, mogłem się zapytać wręcz, y, y, jaka przyprawa tu została użyta. To są,
Niesamowite. A jak pan, jeśli można spytać, wszedł w posiadanie tych nagrań?
tak. To była aukcja w internecie, normalna, legalna.
Aha.
W środku nocy y, y, zadzwonił Piotr do mnie i tak jak powiedziałem, no ja, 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 ja to, ja to, ja to po prostu, dzień dobry, ja to kupiłem zupełnie, no, emocjonalnie, od razu, instynktownie, no bo przecież jestem muzykiem, więc trudno, żebym nie chciał tego mieć.
Niesamowite. Tak.
I dotarło potem dopiero do mnie, Jak to był, jaka to dobra decyzja.
A to jest z Abbey Road y, nagranie?
Tak, no to, to, to jest, to jest pierwsza kopia taśmy matki, bo to jest, y, to jest matka produkcyjna.
Brrr, niesamowite.
Jak Amerykanie y, wydawali na płytach Beatlesów, to taką samą matkę dali Anglicy Amerykanom, Francuzom, Niemcom, komukolwiek.
Mhm.
Między innymi wysłali taką matkę pierwszą do y, Jugotonu.
Mhm.
Jugosławia kiedyś było takie państwo, dzisiaj go już nie ma, Jugotonu też nie.
Tak.
I z tego źródła w pewnym momencie po wielu latach została na aukcję wystawiona taśma.
Rewelacja.
Też tak uważam.
Czyli, czyli mógł pan dzięki temu śledzić każdy instrument, każdą nagraną ścieżkę.
<laughs> Tak, no to jest, to jest, to jest, no wystarczy tego spokojnie posłuchać.
Mhm. A jeśli można spytać, panie Tomaszu, na czym pan w domu dla swojej przyjemności słucha muzyki, biorąc pod uwagę sprzęt?
No też mam, mam, no, no to, to inne marki, natomiast to jest to, no bardzo dobry system. Są kolumny takiej marki francuskiej J M Lab, y, Utopia się nazywają.
Mhm. A,
Y, teraz ta firma się nazywa Focal, ale kiedyś nazywała się J M Lab.
legenda.
Gramofon angielski S M E. Magnetofon jest dokładnie taki jak tutaj, Studer, dokładnie ten model A osiemset siedem.
Studer.
Końcówka mocy, australijski produkt, fantastyczny takiej marki Halcro, stereofoniczna końcówka mocy.
Tranzystorowa?
Yy, tak, tak. Yy, Phonostage niemieckiego A S R-a, wspaniała konstrukcja. To są referencyjne rzeczy.
Mhm.
To prze, prze, przez lata próbowałem różnych rozwiązań, już, już nic nie, nie zmieniam. Kap...
Długo pan dochodził do takiego zestawu?
Patrzcie, to jest, to jest pewien proces, który jest, na tym polega cała atrakcja i cała, cała, no to jest tak jak, jak czym byśmy się nie zajmowali. Naj, najładniejsze jest, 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 jest to dążenie, tak zwane gonienie króliczka.
Mhm.
I teraz już tylko właściwie kupuję płyty.
Czy w tym momencie jest pan w siódmym niebie audiofilskim?
<laughs> Strasznie to lubię. Czy to, czy to niebo, czy, czy, to, czy to jeszcze tuż przed niebem, to nawet nie ma dla mnie znaczenia. To jest coś, coś, coś fantastycznego. No, pewnie, że tak.
Sprawia przyjemność. Ale czy głównie pan słucha z płyt czarnych? Czy z taśm też na szpulowym?
Z wszystkich nośników. Mam też, mam też oczywiście odtwarzacz kompa z magnetofonu, słucham sporo muzyki ze wszystkich nośników.
O.
Z analogowych płyt słucham też oczywiście płyt C D.
Mhm.
Nie ma w tym nic złego, to jest wspaniały nośnik, tylko musimy mieć do niego odpowiedni stosunek i, i, i oczekiwania.
Tak. Mhm. Wydaliście państwo świetną płytę, audiofilskie właściwie wydanie. Nie wiem, czy to było głównie z pana inicjatywy, Cień Wielkiej Góry.
A tak, no to tak, no gdzie...
Tam były trzy nośniki w jednym. Nabyłem kiedyś właśnie to nagranie.
Tak, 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 tam były, no chcieliśmy się zmierzyć z pierwszą naszą płytą, która była szalenie ważna i, i po latach i, i wydać na analogu i na e, kompakcie Cień Wielkiej Góry zagrany, nagrany w siedemdziesiątym piątym roku i wiele, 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 wiele lat później w dwa tysiące dwunastym roku, czyli prawie po czterdziestu latach.
Wspaniała, piękna płyta. Mhm. Niesamowite. Tam jeszcze w tym pierwszym wydaniu czytałem, Czesław Niemen dorzucał swoje trzy grosze.
Tak, oczywiście. Tak, tak, grał na Moogu i na Hammondzie i oczywiście, że tak.
Mhm. Niesamowite. Ciary przechodzą. Jestem fanem przebojów i utworów Budki Suflera. Z przyjemnością słucham z żoną również. I, i bardzo się cieszę, że mogłem zamienić parę słów z panem muzykiem po drugiej stronie jakby technicznej lustra, czyli jednocześnie z audiofilem.
Jest mi bardzo miło. <laughs> Dziękuję bardzo.